Sziasztok, kedves nézők! Ma magyar beszélek. Én szeret um, magyarok. Uh, én szeret uh, Nemecsek. Um, én lengyel vagyok. Kis édes macskák. Ez a fekete tyúk, és ez a vörös tyúk. Úgy gondolom, hogy Orbán Viktor legjobb politikák. Magyar-lengyel két jó barát együtt harcol is szó barát, vitéz bátor mindkettője, áldás szálljon mindkettőre. Nazywam się Anka Mulka i uczę się trochę węgierskiego już od trzech lat, ale tak się nie mogłam zmotywować, że na dobrą sprawę dopiero teraz udaje mi się jakieś zdania sklecić. Ale jestem pod wrażeniem, jak dużo mi się ich udaje sklecić. Zaczęło się to parę tygodni temu, kiedy zaczęła się szkoła, no i wiadomo, niemiecki, angielski w szkole. No i ja sobie myślałam, tak czasami w myślach sobie tłumaczyłam ym, jakieś zdanie z niemieckiego albo angielskiego, albo nawet polskiego, jak ono by mogło brzmieć po węgiersku. I byłam pod wrażeniem, ile tych zdań potrafiłam przetłumaczyć dobrze. I postanowiłam nagrać ten filmik, żeby może trochę nauczyć Polaków też kilku zwrotów węgierskich. I chciałam jeszcze powiedzieć, że co do kur, to ja nie jestem pewna, czy ja dobrze użyłam słowa vörös, bo ja tam chyba powiedziałam vörös, ale Węgrzy na czerwony mają określenia vörös i piros. I ja nie jestem pewna, czy jest vörös czy piros do maści kur, bo <laughs> różne rzeczy można różnie tym określać i jest poprawne albo tym, albo tym określenie yy, słowem. I dlatego ja nie wiem za bardzo, jak powinno być yy, co do kur. Na przykład yy, w Chłopcach z Placu Broni, oryginalnym Pál utcai fiúk jest yy, piros ingesek chyba, czyli czerwonokoszulowi dosłownie. Tak więc yy, nie wiem, nie wiem jak to ma się do kur. Wiem, że róża jest vörös, a usta są piros chyba. Yy, ale nie jestem pewna, muszę to sprawdzić, to jest jakaś dziwna reguła. Jeśli to w ogóle ma regułę, czy stosować vörös, czy piros.